Co pan sądzi o obecnym rządzie i o prezydencie Andrzeju Dudzie?
Rząd obecny powoli ewoluuje, niestety w złą stronę. To znaczy zachłysnęli się władzą na początku, postanowili ją zwiększać i im dalej to idzie, tym jest gorzej. To trochę jak u Hitchcocka, prawda? Zaczęło się dużym napięciem, a jest coraz większe. I niestety no, ta próba przejęcia władzy zatracili jakieś, no, zatracili umiejętność logicznego chyba myślenia. No, idą zaparte w stronę takiej bezwzględnej dyktatury. Nie patrzą się na słuszność, niesłuszność, no i tyle. No. Pan prezydent Andrzej Duda, całkiem sympatyczny gość. Nie uważam, żeby był jakiś... Jest całkiem inteligentny, sympatyczny, miły. I może byłby dobrym prezydentem nawet, gdyby nie to, że musi się słuchać partii rządzącej. No. No prezydent, który słucha się rządzącej partii, nie pełni roli prezydenta. W związku z czym, cóż mam odpowiedzieć? No to jest wszystko, co można o tym powiedzieć.